Listopad, rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty drugi. Miasto Los Santos zostało dofinansowane przez gubernatora stanu San Andreas Gordona Washingtona w celu odbudowania i odnowienia najważniejszych budynków instytucji publicznych. Los Santos Medical Center zostało całkowicie odnowione i znów funkcjonuje tak, jak powinno. Mieszkańcy są zadowoleni z remontów, a to dopiero początek wielkich zmian. Firma Xumer wybudowała całkowicie nową stację benzynową niedaleko urzędu miasta. Szef policji Brian Myers został zwolniony ze stanowiska pod zarzutem przyjmowania łapówek, a także dokonywania wielu przekrętów. Na jego miejsce powołany został Dax Collins. Niestety nie mogło być aż tak pięknie. Na terenach South Central wzrosła aktywność gangów, a co za tym idzie, wzrosła też liczba przestępstw. W jednym z domków niedaleko Verona Beach doszło do morderstwa. Mark Smith zabił swoją żonę, a następnie uciekł z miejsca zbrodni. Trwają poszukiwania. Jeśli chcesz zapoznać się z pełną fabułą rozgrywki, odwiedź nasze forum santos gaming kropka p l. Zapraszamy!
My heart rages around like an ocean.